W porządku, Jones. Tankowanie prawie skończone. Masz laserowy znacznik celu?
Tak, mam.
Może nie będzie ci potrzebny, ale jeśli będziesz potrzebował wsparcia powietrznego, użyj go. Musimy dotrzeć do źródła tego zamieszania. Punkt spotkania wymieniony w nagraniach, które znaleźliśmy przy Questie, znajduje się tylko 680 mil od ciebie. Kierujesz się w stronę wysp Spratley, które są okupowane przez Chińczyków, pomimo wysiłków państw Zachodu. Bądź ostrożny, nie chcemy wywołać incydentu międzynarodowego.
Wspaniale. Uwielbiam takie sytuacje.
Satelity zwiadowcze wykryły dużą aktywność na wyspie. Fakt, że White wysłał chipy na wyspę, ma poważne konsekwencje. Cała sprawa osiągnęła teraz taki poziom, że błąd może wywołać nie zwykły incydent, ale prawdziwą wojnę. Uważaj, spodziewają się Questa, więc pewnie nie rozwinęli dywanów na powitanie.
Wygląda na to, że White zjawił się na przyjęciu i ma nowego przyjaciela. Masz dobry obraz?
Tak, sprawdzam go, powiem ci, jak tylko znajdziemy go w kartotekach.
Jasne. Jaki mamy plan?
Kiedy podlecisz blisko, wyskocz z samolotu. Ekranoplan niech leci dalej na autopilocie. W zatoce masz trzy główne cele. Mają rakiety przeciwlotnicze, systemy radarowe dalekiego zasięgu. Nie można zbliżyć się do wyspy ani morzem, ani powietrzem. Te systemy trzeba unieszkodliwić, bo nie będziemy w stanie zapewnić ci wsparcia ani zorganizować ewakuacji. Musisz znaleźć i wyłączyć generatory zasilające, system łączności i radar. Ja namierzę chipy, kiedy je wyładują i sprawdzę, dokąd je zabiorą. Nie zaalarmuj personelu bazy, bo misja się nie uda. Kiedy wyłączysz systemy ostrzegawcze, skieruj się w głąb lądu.
Zrozumiałem. Bez odbioru.
David Jones zrozumiał i bez odbioru. A czy wy, drodzy widzowie, też zrozumieliście? Halo, czy mamy odbiór? Właśnie, ja się troszeczkę wycofam. Pamiętacie, co mówiła Ania? Wyskocz z samolotu i niech on leci dalej na autopilocie. No to jest ten autopilot, przepraszam bardzo. Słuchajcie, wycofam się, żeby wam zobrazować tutaj, drodzy widzowie, sytuację. Lądujemy przy brzegu, moi mili, na wyspie okupowanej przez Chińczyków. Ułóżmy się zatem. Nas Chińczyki nie załapały. I zobaczmy, jak to wygląda. Trzech Azjatów spaceruje po plaży. Czwarty jest u góry. Chociaż jak mówię, jak mapę przesunę, tak są w innych miejscach. Teraz siedzą w wodzie na przykład. <laughs> Na razie ta mapa nie przyda się za bardzo. Tu mamy przyczółek numer 1. Tutaj numer 2. I tutaj numer 3.
Tak wygląda wyspa. W teorii nie jest ona wielka, ale wiele tu się dzieje, drodzy widzowie. Nasze zadania to: zadanie pierwsze, wyłącz zasilanie stacji radarowej. Zadanie drugie, wyłącz terminal radarowy. I zadanie trzecie, wyłącz terminal łączności. Generalnie, jak widzicie, nasze wszystkie trzy zadania podsumować można jednym słowem: trzeba coś wyłączyć. No, tak też będziemy się starali zrobić. Na samo dzień dobry będziemy starali się wyłączyć przeciwników, wiecie. Patrzcie w sumie, <laughs> jakie mamy fajne bronie. Patrzcie, mamy auga. Jest to głośna broń, ale jakie ma przybliżonko fajne. Taka mini snajpereczka, patrzcie, jak go fajnie widać. Mamy też, drodzy widzowie, SMG2. No i to jest broń. I karabinek. Drodzy widzowie, ale z <laughs> tłumikiem. Fajna sprawa. No jak widzicie, w końcu nas ta cała nasza agencja, kurde, doceniła i daje nam jakiś porządny sprzęt. A nie, kurde, jakieś badziewie i sam se znajdź, sam se szukaj, no i tak dalej, i tak dalej. No, tam jest przeciwnik, sobie spaceruje, tu są kolejni, sobie spacerują. To, co my musimy zrobić, drodzy widzowie, to ich uniknąć. To jest tak na tyle płytko, że tu ani pływać, ani biegać, ani się czołgać. No, Chińczyki specjalnie tak zrobiły. Ale spokojnie, jak są daleko, to nas nie zauważą. Okej, ciachu prachu, drodzy widzowie, i po strachu. Jak widzicie, oczko nie mruga, nikt nas nie zauważył. Siedzą skubańcy tam gdzieś sobie trochę dalej. Oczywiście mamy nasze standardowe tutaj sprzęty, typu właśnie noktowizja, drodzy widzowie, lornetka z naprawdę świetnym przybliżeniem. Możemy całą tą sobie plażę posprawdzać, poprzybliżać. No i patrzcie, taki samolot co tu wylądował. A żołnierze nie zdziwieni, no chyba że to nie jest nasz samolot. Przypadek, że wylądowaliśmy innym samolotem? Albo wylądowaliśmy swoim samolotem i dopłynęliśmy do innego? Nie wiem. Nie wnikam, drodzy widzowie. Nie to jest najważniejsze. Dobra, wchodzimy. Tutaj jest dosyć stromo. Wow, co, zahaczyłem o druty kolczaste? Kurde, skubańcy. Dobra. Plaża, jak widzicie, ominięta. Nic nie było do podniesienia, nic nie było do zbadania, do sprawdzenia, do otwarcia. Pustka. Parę żołnierzy sobie spaceruje i to wszystko. My, drodzy widzowie, czołgamy się do tego pierwszego ala przyczółku. Mamy trzy cele w trzech różnych miejscach i przypominam, moi mili, że mamy też trzy zapisy. Pięknie się składa. Przed podjęciem się zadania możemy sobie zapisać, więc fajnie. Jak widzicie, wszędzie jest ten drut kolczasty, który, jak już zauważyliście, potrafi nas zranić. O, też jest przeciwnik. Widzicie go?
Skubańcy spacerują, ale nas nie widzieli. To najważniejsze. Tutaj za górką jest, drodzy widzowie, baza wroga, no ale tak jak mówiłem. Skoro mam taką możliwość, to wyślimy sobie dane do centrali IGI, czyli w skrócie zapiszemy grę. No i teraz będziemy mogli sobie kontynuować. Idziemy ku górze, czołgamy się cały czas, nie wstajemy. Poza logiem jest przeciwnik, który nas może wypatrzyć. Cały czas tutaj po górce, po górce. A ten przeciwnik, o którym mówiłem, jest tutaj, skubaniec. Patrzcie. Jakbyśmy troszeczkę niżej wypełzli, mógłby nas zobaczyć. Skorzystamy, drodzy widzowie, z tak zwanego tutaj, tak zwanej przewagi terenu. Tu jest jeden, tu jest jeden, tam jest reszta w tej minibazie, no i tam ktoś się spaceruje. Jako że mamy cicho broń, żeby ją wykorzystać. Uwaga. Pyk. Pyk. To jest przeciwnik, on nie powinien go zauważyć, bo on leży za takim alamurkiem, widzicie? Więc ten gość, co tu patroluje teren, nie zauważy go i sobie pójdzie dalej. My tymczasem, na razie czołgając, schodzimy do bazy. No, staram się nie narobić zamieszania. Powolutku, ale na kucaczku. Można by sobie podnieść pod nich bronię, ale nasze są dużo lepsze. Pierwszy raz w końcu. Ten przeciwnik, mimo że nas nie widzi, to nam trochę tutaj bruździ. Ja bym się go też pozbył. Cicha broń. Parę strzałów. Spokój i cisza. Tam, nie wiem, czy widzicie, jest kolejny. Okej. Mamy amunicji na tyle. A przynajmniej będzie trochę spokoju. Słuchajcie, to jest ciekawostka. Przy tej budce. Żeby otworzyć, wam pokażę, co jest w środku. Uwaga, ciachu, prachu. Trzeba wstać jednak. Jak widzicie, nic tu nie ma, drodzy widzowie. Pusto, pusto. Ale sama budka nam się może przydać. Bo tutaj autorzy sprytnie ukryli skrócik. Tutaj przy tym megafonie. Wam pokażę. Ciach. Ciach. I patrzcie. Jesteśmy u góry. Dzięki czemu możemy dostać się na teren bazy. Mamy trzech przeciwników. Od tej właśnie strony. Słuchajcie. Patrzcie, co mam. <laughs> No i co wy na to, żeby zrobić im niespodziankę? Co ciekawe, należąco nasza postać nie potrafi rzucać. Trzeba sobie kucnąć.
Ciu, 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 ciu. Da-da. Było trzech żołnierzy, nie ma trzech żołnierzy. To ciekawe, tego tam z tyłu zaciekawiliśmy, drodzy widzowie. O tego tam. No i tutaj przyjdą, bo coś usłyszeli. No i dobrze, niech idą. Nam to na rąsie, drodzy widzowie. Mamy taką pozycję strzelecką. Delikatnie mówiąc, dosyć dobrą. Że nas nie wypatrzą. A, widzicie? Ciach. Leżenie na tym budynku naprawdę świetnie się sprawdza. <laughs> Dobra, nie widzę. Posłużmy się mapą. O, jest. No. No i teraz mamy wyczyszczony cały teren. A? Fajny, nie? Dobra opcja. Oczywiście można by się jakoś tak, wiecie, czołgać gdzieś tam po kryjomu, żeby ich nie zabić, ale nie mam takiego celu, żeby ich nie zabijać. Ale przeciwnie, powiem szczerze. Kurde, lubię ich zabijać. Czy ja jestem dziwny? Czy powinienem spotkać się z psychologiem? No, możliwe. Ciach, otwieramy bramę. Tak jak mówię, jakbyśmy nie przeskoczyli przez ten budynek, a z niego można tu zeskoczyć. To otwieramy sobie bramę. Tutaj, jak widzicie, przeciwnicy mieli, kurde, konkretne pukaweczki, drodzy widzowie, w tym mini-mi. Oczywiście sobie nie wymieniamy, my mamy lepsze. Słuchajcie, to jest nasz pierwszy cel. Takie dwa agregaciki, trzeba je wyłączyć. Pierwszy wyłączony. No i ciachu prachu, drugi wyłączony. Cisza, spokój. Jak widzicie, w naszym rejonie czysto. Lecimy, drodzy widzowie, na rejon numer 2. Zadanie wyłącz zasilanie stacji wykonane. Teraz wyłącz terminal radarowy. W dwójeczce. Kurde, tam czas mi się mylą przyciski. Chcę wyjść z tej mapy escape'em, nie? A wychodzi się tabem. No, przyznajcie sami, nie jest to do końca logiczne. O, tu możemy wcisnąć przycisk i włączyć alarm. Świetny pomysł, jeżeli chcecie przegrać misję. <laughs> Patrzcie, snajpereczka. Jak najbardziej. Oczywiście nie na długo, wiecie, ale tak z daleka, z daleka trochę pościągać. No, próbujmy. No, taka strategia będzie głośna, ale oczywiście jak będziemy stać odpowiednio daleko, a raczej kucać, to nas wypatrzyć nie powinni. No ale tak, skoro mamy pierwszą tutaj misję, pierwszy cel wykonany, to wyślijmy sobie dane misji do centrali. Halo, centrala. Terminal nam się rozwala. No i teraz możemy kontynuować. Korzystając ze snajpereczki, pójdziemy sobie na tamtą stronę bazy. Będzie mieć lepszy widok. Położymy się, no i wiecie co zrobimy. No to co robi dobry snajper. Czyli będziemy starać się celować przeciwnika. Aha, widzicie? Pierwszy przeciwnik już sobie łazi.
Tu jest alarm. To jest bardzo ważne, żeby nie pozwolić skubańcom go wcisnąć. Widzicie, ktoś biegnie, chce wcisnąć alarm? No, niech spróbuje. No, niestety, kolego. Znów niestety. Nikt alarmu na mojej warcie nie wciśnie, drodzy widzowie. Dobra, spokój, cisza. Jak to wygląda z mapy? No jeszcze jeden gdzieś tam łazi. Czy będzie chciał włączyć alarm? Oto jest pytanie. Lecisz do alarmu, kochanie? Pełzamy niczym dżownica. Ale jesteśmy bardzo niebezpieczną dżownicą. Jesteśmy takim uzbrojonym robakiem. O, tasiemcem. Tasiemiec uzbrojony, tak? Ciach, ciach, ciach. No gdzie ty jesteś, kolego? Niesympatyczny. Ej, on tam gdzieś jest, tylko nie wiem gdzie. Mnie to niepokoi. Bo nie chciałem, żeby mnie wypatrzył. Mam wykrywalność 0 i chciałem, żeby tak zostało. Gdzie ty jesteś? To tak w teorii? Na wprost mnie. W teorii. Czyli co, gdzieś tam siedzisz? No, kto widzę, coś wykryje? Nie. Taką daleką odległość nie sięga, ale no. Tutaj tam coś jest? Czy to jest trup? Czy to ptak? Czy samolot? Dobra, weźmy sobie tę noktowizję. Jest, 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 jest menda, jest menda się szwenda, dobrze. Pokaż głowę. O kurde, jak stoi, widzicie tą broń? Jak macha? <laughs> Pomachał. Puch, proszę bardzo. Brak jakichkolwiek oznak życia. Dobrze, i tak trzymać. O? Co? Co? Skubaniec, no. Dobrze, że coś powiedział. Hej, musiał wyleźć z jakiegoś budynku, wiecie? Satelita go nie widziała. Dobra. Teraz już jest dobrze. Może jak go dziabnąłem, to jeszcze przeżył, wiecie. Dostał postrzał w jakąś nieistotną część ciała, na przykład w mózg, prawda? A że go nie używał za bardzo, no to to była taka część ciała nieistotna i przy postrzale w mózg mógł dalej żyć. Bo zanim dostał strzała w mózg, to też żył sobie bez tego mózgu, <laughs> więc było wszystko jedno. Dobra, wracamy tutaj, drodzy widzowie. Ciachu, prachu. <laughs> Witaj, brachu. Aug. A też taki dobry jak snajpereczka, no ale tak jednak trzeba trochę dalej poszczelać, że tak powiem. Trochę więcej kul. A im więcej kul lata w powietrzu i im więcej kul omija przeciwnika, tym gorsza celność później na koniec. A tego byśmy nie chcieli, prawda? Dobra, jeszcze się upewnię. Czysto, czysto. Dobra. Radar mówi, że czysto. Jak zaraz mi ktoś wyskoczy nie wiadomo skąd i włączy alarm, to się zdenerwuje.
Dobra. Jak widzicie, przeciwnicy też tutaj mają fajne bronie. Mają nawet wyrzutnie rakiet z lornetką. Zawsze warto sobie przybliżyć. Tędy nie wejdziemy, ja skubańcy. Dobra, no to jak nie tędy, tędy. O, to tego zabiłem jednak. Tak czułem, że go trafię. Ej, wiecie, że szafek nie można przeszukiwać w tej grze? Taka ciekawostka, nie wiem, czy o tym wspomniałem. Dobra. No i teraz idziemy do tego tutaj budyneczku. Użyjmy tej wizji, widzicie? Kolega nas widzi. Nie wiadomo jak, nie wiadomo czemu, ale nie szkodzi, my też go widzimy. A? Kurde, myślałem, że to jest taki, wiecie, taka płachta ala. A to jest, kurde, drodzy widzowie, jednak metal. Czy on się kapnął? Jednak się kapnął, że ktoś strzelał. Myślałem, że usłyszę takie, wiecie, ala pukanie w metal i pomyślę, że to dzięcioł szuka korników, ale nie. Nie dało się oszukać na dzięcioła. Jednak nie jest takim dzięciołem. Ej, nadal mamy wykrywalność 0. Chłopaki, tylko poczekajcie chwilę, jeszcze przeładuję, dobra? Jakby co. Wykrywalność 0, bo zanim nas zdążyli zauważyć, wiecie, to już zginęli. O, tam ktoś jest. Wychylmy się. Za zakrętem, tak? Jak to zrobić, żeby to było dobrze zrobione? Dalej chcę mieć wykrywalność 0. Dobrze, przeciwnik się nabrał na drzwi. Stary, kurde, manewr z drzwiami zadziałał. A, tak, pomyślał sobie, o, drzwi się otwierają. Czy to przeciąg? Wiecie, jaka jest naturalna reakcja człowieka, jak widzi otwarte drzwi i czuje jakiś przeciąg? No idzie je zamknąć, nie? <laughs> No i tak właśnie, słuchajcie, tu mamy mapkę, użyjmy jej, w sensie użyjmy jej, zniszczmy ją. Takie jest nasze zadanie. Patrzcie, co nasz David Jones zrobił. Podniósł płytkę i przeciął dwa kable. Albo nawet jeden. Słyszycie te dźwięki? Niepokoją mnie one. Nie wiem, co się dzieje. Tak mówię, nie znam tych misji. O, tu sobie mogą alarm włączyć skubańcy. Nawet nie muszą na pole wychodzić. Znaczy na pole. <laughs> Na dwór. A nie? Stale przyzwyczajenia. Plum, plum, plum. Dobra. No i wszystko. Co tam leciało? Bo jakoś nie kojarzę takiego manewru. O, przeciwnicy wyskoczyli.
Tak miało być? Dobra. Niech to tam stoją. Niestety stoją nam na drodze. W pewnym sensie na drodze. O tutaj ciak, a my musimy się dostać tutaj. Oni są tam, a my musimy przyjść tu. No w teorii moglibyśmy ich ominąć, pójść tędy, no ale jest za wysoko. Trzeba by to jakoś wykombinować. Ja szczerze, jeszcze nie wiem jak, ale wiecie. Ja jestem znany z tego, że coś wymyślę. Coś wymyślę. Jeszcze sobie rzucę okiem do moją stronę. Nie. Nie wejdę tam, coś za wysoko. Trzeba będzie jakoś tak przez nich przejść tam. Najgorsze jest to, że ta mapa nie działa poprawnie, widzicie? O, oni sobie odchodzą, wylądowali i odchodzą, dobra. Ej, no to tak trzymać, chłopaki. Dobra, oni odchodzą, bardzo fajnie. Już ja się postaram, żeby odeszli na zawsze. Do krainy, wiecie. Dobra, słuchajcie, mam jeszcze jeden zapis. To skoro go mam, no to go wykorzystajmy. To jakby coś poszło nie tak, to zawsze można sobie wczytać, nie? A często coś idzie nie tak. No i dobra, po zapisaniu czuję się bardziej odważny. Bo jak coś spieprzę, to sobie wczytam. Później to w montażu i tak usunę. <laughs> No właśnie, i będzie, że nic nie spieprzyłem i jestem świetnym graczem. Magia montażu. Kurde, a zróbmy taki manewr, wiecie. Niech sobie pomyślą, że grad leci. Uuu. Mapa mówi, że trafiłem. O, jak ładnie. Oho, idą, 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 skubańcy. A weź z tego kurwa auga. W końcu to mamy... No. Wow, kto i skąd? Kto, skąd, gdzie? Dlaczego? Ale jak? Ale gdzie? Widzicie kogoś? Przecież ta gra mnie oszukuje, ewidentnie mnie oszukuje. To jest skubańcy, no całe życie mi zabrał. Kurde, no. No dobra tam. Nie będę wczytywał. Poszło nie najgorzej. Cel ostatni zakończony. A przypominam, że zawsze w następnej misji mamy od nowa całe zdrowie, więc spokojnie. A za rangę nie ma żadnych pieniędzy. Ani lepszych broni, ani zdolności. No może pochwała jednej Wicki, no ale to oczywiście cenne, ale jednak nie miarodajne. <laughs> Nie, niewymierne. Ja jestem materialistą. Jakby z tego był jakiś AK czy co innego. Dobra, przeszukajmy sobie budynki. O, ja cię zabiłem? Albo ciebie? Co tu się wydarzyło? Kurde, scena jak z horroru. Sami się wymordowali? Czy jakiś obcy do niego wniknął i zmusił go do tego, żeby popełnił samobójstwo?
Kurde, fabuła w tej grze, no, zagęszcza się. No ewidentnie chłopaki nie żyją. Albo odpoczywają. Ale w kałuży krwi? Kto odpoczywa w kałuży krwi? Dobra. Ciachu prachu. No i jak sytuacja? Zadanie trzecie wykonane. Misja zakończona. Juhu! Drodzy widzowie, jak widzieliście, no misja zakończona. Pod sam koniec można było to zrobić lepiej, jakoś się bardziej schować. No ten jakiś, nie wiem, skądś mi zaczął strzelać, nie wiem skąd, no. No, tak jak mówię, te rangi to mi latają, wiecie gdzie? No. <laughs> No, tam właśnie, gdzie pomyśleliście, właśnie tam mi latają. To nie jest istotne. Ważne, żeby przejść misję, przeżyć i pójść dalej, drodzy widzowie. Zwłaszcza, że tak jak mówię, w tej grze nie ma żadnych korzyści z wyższej rangi, nie wiem. Możecie, jak jesteście zręczni, to sobie wyciągnąć rękę za kark, wiecie, na plecy i sami się możecie poklepać po plecach, no. No tyle macie z tej rangi, tak mniej więcej. <laughs> Dobra, kończymy odcinek, drodzy widzowie. Szybko poszło, bo gram świetnie, no nie? <laughs> Hashtag skromność. Trzymajcie się, widzowie, i widzimy się w kolejnej misji, która będzie naturalnie kontynuacją tej. Tak, nasz David Jones nie uciekł z tej wyspy. Nigdzie nie odleciał, on nadal tu jest. No i ta łatwiejsza część za nami, a trudniejsza w kolejnym odcinku. A i się włączyło, kurde, demo. Nie szkodzi, kończymy. <laughs> Trzymajcie się i cześć.